Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu. Dzisiaj sobie zagramy w nietypową grę inną od CS-a. <clears throat> Zagramy sobie w Tony Hawk Pro Skater 4. Jest to gra, naprawdę to jest najlepsza gra, jaka może być, jaka istnieje, jaka kiedykolwiek istniała. To naprawdę jest najlepsza gra, jaka może być. Postanowiłem zrobić serię, no, tak choćby nagrać po prostu taki niby let's play i też poradnik, jak przejść tę misję w tym Tony Hawku. Ogólnie gra powstała w 2002 roku, ma ona 13 lat i nawet teraz się cieszy swoją popularnością, bo dużo osób w nią gra. Można sobie oczywiście pograć przez internet, dwóch graczy, przez sieć. Dużo. Można sobie tutaj stworzyć swój park. I bardzo fajną opcję ma, bo można sobie też stworzyć swojego skate'a i ja już sobie stworzyłem takiego skate'a. Dobra, nie przedłużając. Oczywiście piosenki też są bardzo fajne. No i przechodzimy do trybu kariery. Ja tu zrobię sobie nową karierę. Sobie wczytam swojego skate'a. Nawet mu dałem taką koszulkę, jak teraz mam, no podobną, zobacz. Nie no, sorry. Dobra. No i jedziemy, rozegraj poziom. <clears throat> No i uczelnia. Tutaj jest, mamy 9 poziomów. I po prostu co filmik to będzie inny poziom, tak? Więc zaczynamy od uczelni. No i nagrywamy.
Hey, if you want to open up some new places to skate, try talking to some of the guys with the arrows over their heads.
Otworzyć sobie nowe miejsca do jazdy. Spróbuj pogadać z gostkami, którzy mają strzałki nad głową. No i jedziemy. TNT leci w oddali. No jedziemy od góry. No ja sobie postanowiłem, że sobie od góry pojadę do dołu. Najlepiej tak by było, bo jak będę robić losowe, to się później będzie myliło tam graczom. No i pierwsza osoba to jest właśnie tutaj James Thomas.
Hey, what's up, man?
No i zleca nam, żeby zrobić rekordowe 40 tysięcy punktów. Można sobie to zrobić na raty, czyli jak na przykład teraz sobie przestanę, 34 tysiące nam się wynik zaliczył. No i kontynuujemy dalej. Nie trzeba tu kombosa żadnego zrobić. Rekordowe, po prostu rekordowe. No i otrzymujemy punkt cech. Za każdą misję dostajemy punkt cech. Oj, o sorry, zminimalizowało mnie. Ale to nic, nic się nie stało. Jedziemy dalej. Druga misja. Zleca ją profesor. No i zobaczymy, co on tutaj mam do zaoferowania.
Let's see if you can even
Tak, mamy zebrać litery skate. Są one oczywiście rozmieszczone po całej mapie. No i pierwsza jest tutaj na tej uczelni. Robimy tutaj grinda. Najlepiej go trzymać do końca. Wyskakujemy. No i teraz skakujemy. Tutaj jest taki właśnie taki drut, czy co to kurde jest, nie wiem.
No i trzymiemy do końca znowu. Oczywiście też będą takie poradniki, gdzie są umieszczone wszystkie pieniądze. Taka seria. Teraz kurczę, nie pamiętam, gdzie tu jest T. A, tam jest, dobra. Zauważyłem. Bierzemy T i jeszcze tylko E. No bo to jest uczelnia, tak? To tu są prościutkie misje, no ale później naprawdę będą hardkorowe.
You can spell. It's a miracle.
Więc na razie się nie mylę, ale mogę się mylić później. Ja wam to mówię, że tak będzie. Dobra, wzlot. No i następna misja. Oli Włóczęga, on jest tutaj na moście. Wyskakujemy i od razu po prawej go mamy. No i on nam każe zebrać literki combo i oczywiście mamy to zrobić w jednej kombinacji. Nie można sobie tam gdzieś skoczyć, przestać. Po prostu w jednej kombinacji. No i gitara, mamy combo. Czwarta misja zrobiona. No i punkt C dostajemy. No i super. I następna misja. Tak, to jest jedna z najtrudniejszych misji, jakie są ogólnie w Tony Hawku. Znaczy w Tony Hawku, no na uczelni, tak, przepraszam. Na uczelni, bo miałem z nią, jak byłem mały, to miałem z nią problem. Ja ogólnie ostatni raz grałem chyba, jak miałem 13 lat może, albo 14. No i musimy teraz zjechać, znaczy musimy zjechać, jechać. No w takiej dziwnej pozycji. I ogólnie jak wykonujemy tą misję, to najlepiej trzymać dwa na numpadzie. Wtedy można lepiej skręcać. No i po prostu trzeba pomiędzy te pachołki wjeżdżać. Zresztą ona nie jest aż taka trudna, nie? Ale jak pierwszy raz będziecie grać, to naprawdę sprawia problem. Dowiecie się. No i punkt cech. Damy sobie Oli. Jedziemy następną misję. Następną misję zleca Tony Hawk. Dobra, zrobię tą misję i zrobię taką chwilutką, taką chwilutką, co ja gadam, jakieś nowe słowa. Przerwę po prostu zrobię jakąś chwilową. Dobra, no i Tony Hawk nam zleca. Kurde, jeszcze mi tutaj telefon. Pauza. Dobra, jedziemy dalej. No i on nam tutaj zleca, Tony Hawk, że mamy wykonywać triki, które są tutaj po prawej stronie pokazane. No i też ogólnie prosta misja. Można oczywiście to w jednym kombosie zrobić. No ale to dla bardziej profesjonalnych graczy. No ja ogólnie tak. No, rekord tutaj tak punktowy, jeżeli chodzi, to miałem tu raz 10 milionów, to jeszcze miałem na mapie San Francisco. To jest druga mapa po uczelni.
Po prostu, żeby grać, używamy normalnie, znaczy ja używam WASD, można też używać strzałek normalnych.
Hey, good job.
No i numpad, tak. Okej, no i zrobiona. Zrobiona misja. Punkt C, jedziemy od góry do dołu, jak zawsze. I następna misja. Tak, i on jest dość daleko, ale tam szybko dojedziemy. I tą misję zleca jakiś tam koleś, który utknął w koszu czy coś, bo ktoś go tam wepchnął czy coś, no nie wiem, jakoś tak. Okej, no i twój kumpel. Uch, ach, hej tam.
Hey there! The local frat boys trash can me!
Miejscowi korporanci wrzucili mnie do pojemnika na śmieci. No i mamy odegrać na korporantach, po prostu można w nich wjechać. Prosta misja też. Może tutaj tylko skaczemy. Teraz tu wykonujemy wall ride'a, tutaj są właśnie dwóch. No i robimy to tak, że trzymamy dwa na numpadzie. Skaczemy i klikamy tak choćby 2, 8, 2, 8 i wtedy robimy wall ride'a. No i wyskakujemy, no i mamy 3 z 5, teraz tu wskakujemy na tą rampę. No i prościutka misja. Dude. Ziomal. Dobra, obrót. No i następna misja. Dobra, teraz też znowu się karniemy trochę. No i tutaj jest Atiba Jefferson.
Yo, you...
I on nam każe zrobić wykonaj spin transfer nad murem. Więc tu jest to. No i spin transfer po prostu klikamy, klikając 0. Wykonujemy spin transfera, teraz z kickflipem. No i indie. Indie i 0.
Cover shot!
I jest zrobiona misja. No już 7 misji zrobionych. Zmiana. Dobra, teraz będzie też chwilowe cięcie. Ok, jedziemy dalej. Przegląd celu. I następna osoba to na ulicy jest. Ona tu jest. I co ona nam każe? Skate szczur.
Hey, dude, Officer Tom's after our buddies again. They skated all of our favorite spots.
Ściga naszych kumpli.
You gotta warn him before he gets there.
Oj, niegrzeczny funkcjonariusz Tom. No i mamy... Kieruje się w stronę Wydziału Filozofii i mamy dojechać do pozostałych skate'ów, żeby ich ostrzec. Mamy to zrobić w określonym czasie. Dobra, tu jest pierwszy skate. Dobra. I po prostu mamy podążać za strzałką. Najlepiej trzymając dwójkę, bo w dwójkę to jesteśmy rozpędzeni. Oczywiście na numpadzie. Pokonaj go w Koloseum. 30 sekund.
Ostrzeżeni, ostrzeżeni skejci. Jeżeli się wam ta seria podoba, łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie takie filmy. Jeżeli chcecie z CS-a, to ino piszcie mi. Tym razem naprawdę pogramy sobie coś innego niż Counter-Strike.
Yo, that was tight!
Ostrzeż pozostałych skate'ów, gitara. No i znowu punkt cech dostajemy. Dość często te punkty. I masz wystarczającą liczbę punktów celu, by przejść na nowy poziom, ale my gramy dalej. Nie ma mocni. Gramy do końca. Okej, następną misję zleca profesor. Tam już widać strzałkę. Na tym piętrze. Ogólnie gra ma szereg, można sobie zrobić jakieś specjalne triki. Swoje triki można.
Goodness gracious!
I teraz mamy misję, że musimy się przyczepić do auta.
My car! They're stealing! We have some breaking news.
Po prostu trzymając strzałkę w górę. No możemy po prostu tylko możemy przytrzymać i od razu puścić. No i teraz manewrujemy. Ta misja też taka jest jedna z ciężejszych misji na uczelni. Też mi sprawiała problemy, pamiętam. Trzeba trzymać równowagę. No ale nie ma nic takiego w tym trudnego. Uczep się samochodu. My car, my baby. Okej, i jedziemy z następną. Jakiś koleś z fąsikiem to zleca, nie wiem, co to jest za koleś. Nie wiem, co on chce. Kurde, ja podskakuję w powietrzu. Mieszkaniec.
Officer Tom is running for chief of security?
Startuje na szefa ochrony.
You've got to be kidding!
Chyba żartuję. You've got to be kidding.
Wall right up the walls, then wally up and grind the band.
Zrób wall ride. No tak jak ten wall ride 2, 8, 2, 8. No i utrzymujemy równowagę. A tu można, a jejku, tam jest jeszcze jeden. Dobra. No i teraz tutaj są. Utrzymujemy równowagę do końca.
Way to go!
No i strąć ślizgiem transparenty. I mamy już 10. 10 misji. 6 nam pozostało. Następna misja zleca znowu James Thomas, ten co nam zlecał na początku, że mamy wykonać 40 tysięcy. No i on na pewno teraz zleci, że mamy wykonać 60 tysięcy, czy coś w tym stylu. Ale zobaczymy.
Hey, you're back?
75 tysięcy mamy zrobić. No jest rekordowy, to można sobie zrobić na raty, można powiedzieć.
That was so good.
Proste misje na początku.
Seriously, seriously, so good.
Ale naprawdę, zagrajcie sobie w tą grę. Jest naprawdę niesamowita. Zróbcie sobie własnego skate'a. Wydaje mi się, że jedna z najlepszych części Tony Hawk'a, jeżeli chodzi o grę. Następna misja. Oli Włóczęga. I on widzi teraz różowe słonie. Najarany typek. Smoke weed every day. No dobra, no i jedziemy. Nie mamy tego zrobić kombem, ale jak będzie 0 sekund, to musimy niestety combo zrobić. Czyli ja na przykład teraz. Muszę teraz już combo zrobić. Oj, zapomniałem jeden. Jeżeli teraz bym przestał, to nie mam szans. To bym tego już nie zrobił. No ale jest. Też jedna z takich trudniejszych misji na uczelni. Bo trzeba kontynuować trik, no. Okej, następna misja. Zlecają Bob Burnquist. Jest to oczywiście skater, który do teraz jeździ na deskorolce i jeździ na tych wszystkie zawody X Games.
Check this out.
Jakieś rampy zdobywa, no spoko, a jest nawet tak, nie wiem, wiele może mieć lat. No i teraz mamy misję, zleca on, że mamy zdobyć medal w zawodach. No nie trzeba tutaj mieć dużo. No to zupełnie wystarczy. Tu można mieć 50 tysięcy spokojnie, albo nawet mniej. O, jakiś specjalny mi się udało zrobić. Kick, kick flip, under flip. Jest nieźle. Okej, i ostatnia runda. No i gitara. I mamy złoto. Prawdopodobnie będziemy mieć złoto. Tak jest. Jest złoto. Ihu. Tak jest. Okej, zostały nam 3 misje. No i Tony Hawk. Akurat ta misja jest szybka. Tutaj mamy Tony Hawk'a. O matko. No i co chce Tony Hawk? Trzeba wykonać, wypełnił pasek. Po lewej stronie właśnie tam u góry mamy pasek special. Musimy mieć go na taki właśnie błyszczący się kolor. No i mamy wykonać specjalny trik. No Varial Mac Twist.
That was sweet!
Wszystko jest pokazane. Co trzeba zrobić po prawej stronie jest wszystko pokazane. Otrzymujesz nową pozycję triku specjalnego. No i teraz przedostatnia misja na uczelni. Tu mamy ostatnią misję u Atiby Jefferson i tu jest przedostatnia misja, też szybka.
The football team is hogging the Coliseum for their practice!
Drużyna piłkarska zajęła Koloseum na swój trening, to niedobrze. I mamy w jednej kombinacji strącić 5 palantów, jak jest napisane. W jednej kombinacji.
Oh man, now
Można to zrobić różnie, na przykład tak jak ja teraz to zrobiłem, można to zrobić normalnie manualem.
No i ostatnia misja. Atiby Jefferson. No a mnie jeszcze perfidnie mnie Palant mnie tutaj rozwalił. No i ostatnia misja.
We can get some great shots here. The parade just started.
Jest parada. Parada się zrobiła na uczelni. I trzeba zrobić 10 luk między platformami, czyli po prostu trzeba zrobić spin transfery. Spin transfery trzeba na numpadzie na 0, trzeba nacisnąć. Ojejku. Teraz coś nie wyszło. No i na 0. No i się nam zalicza. 10 trzeba zrobić luk. Tutaj przytrzymujemy górną strzałkę. Matko. Fajna muza. Też prosta misja. Ale też jak pierwszy raz grałem, to miałem z nią problem, się wam powiem szczerze. Przyznam. No ale... I pięknie. No i gratulacje, masz wystarczającą liczbę punktów, celów, by przejść na nowy poziom, na kolejny poziom. Także piszcie pod spodem, czy wam się ta seria podoba, łapkujcie, subskrybujcie. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, na razie. Następny odcinek będzie nagrywany w San Francisco. To jest następny poziom. Trzymajcie się, na razie.